Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czarny Pan, a to jest odcinek, w którym przyjrzę się bliżej Season Passowi na 2023 rok i spróbuję odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie dokładnie maszyny zostaną dodane w kolejnym roku. Na początku jednak ważna informacja, jeżeli chcecie kupić ten dodatek, to możecie wesprzeć również mój kanał, jeżeli skorzystacie z linku poniżej. Nie dość, że oszczędzicie 30%, to jeszcze bez wydawania dodatkowych pieniędzy wesprzecie mój kanał. Każdy zadowolony. Przechodząc, moi drodzy, do tematu, Season Pass będzie wyglądał następująco. Będziemy mieli 4 paki, 4 DLC, które zostaną wydane w ciągu roku i na koniec 2023 będziemy mieli wielką ekspansję. Pierwszy dodatek, jak widzicie, będzie dotyczył beli oraz mamy tutaj ikonkę kukurydzy. Co to może oznaczać? Ano to może oznaczać tak naprawdę dwie rzeczy. Albo będą to prasy typu prasa stacjonarna od marki Göweil, na przykład, takie coś. I przyznam szczerze, bardzo bym chciał, żeby takie coś zostało dodane do farminga. Nie ma tego nigdzie w ModHubie, nie znalazłem tego nigdzie, wiecie co, w internecie, żadnych takich modów, a żeby było ciekawiej, dokładnie taki sprzęt był w modach do wcześniejszych farmingów. Zobaczcie sobie mniej więcej, jak to będzie działać. Ja wam to tak bardzo szybciutko teraz pokażę. Może wyciszę, wiecie co, nie będziemy tutaj słuchać tego, bo jednak posłuchacie sobie mnie. Zobaczcie, jest to ogromna maszyna, jest to prasa stacjonarna, która się rozkłada, tutaj do przodu sypie się po prostu kiszonkę. Ta kiszonka jest, jak widzicie, przez taki przenośnik tutaj do tej maszyny dostarczana, a dalej robiona jest bela. No przyznam szczerze, bardzo bym chciał, żeby taka właśnie technologia została dodana do farminga. Jest to bardzo możliwe, dlatego że mamy belę, mamy tutaj kukurydzę. Weźcie pod uwagę, że obecnie kiszonki nie można prasować, są do tego mody oczywiście, żeby dało się tak robić, ale normalnie w grze nie jest to możliwe. Druga rzecz, która jest możliwa, to jest prasowanie tak naprawdę odpadu po kukurydzy, więc to też jest możliwe, że po prostu zostanie taka mechanika dodana. Działa to troszkę inaczej, są odpowiednie prasy, ale to wygląda dokładnie tak jak prasowanie słomy, więc tego już specjalnie Wam nie będę pokazywał. Uważam, że tego typu prasa stacjonarna bardzo jest prawdopodobna w pierwszym DLC, także już niedługo mam nadzieję, że dostaniemy potwierdzenie tych właśnie informacji. Drugi pack, Machines to Rule the Mountains, to jest, moi drodzy, pack, w którym będą maszyny, które są przeznaczone w góry. No i pierwszą marką, która mi przyszła do głowy, jest oczywiście Antonio Carraro. Tylko że maszyny od Antonio Carraro już zostały dodane. Długo szukałem, zastanawiałem się, która marka mogłaby zostać jeszcze dodana i wiecie co, jest taka austriacka marka, która nazywa się Reform.
No i przyznam szczerze, zdziwię się, jeżeli to właśnie nie ona zostanie dodana tutaj do gry. Zobaczcie, mamy na przykład ciągniki, które są świetnymi ciągnikami skarpowymi. Uważam, że to by było też dość takie ciekawe połączenie chociażby z naszym Antonio Carraro, które jest już w grze. Firma Reform produkuje wiele maszyn, więc byłoby to DLC, które na pewno mogłoby być na przykład nie tylko związane z ciągnikami, ale można by było tutaj dodać jakąś na przykład frezarkę do pni i tak dalej. Jak wiemy, bardzo tutaj Giant Software ostatnio kładł nacisk na wszelkiego rodzaju leśnictwo, więc może akurat dałoby się jedno z drugim połączyć. Firma Reform produkuje wiele sprzętów, więc jeżeli jest to DLC, które ma potencjał po prostu na to, żeby dodać troszkę więcej niż dwie czy trzy maszyny. Uważam, że jest to bardzo prawdopodobne, że to właśnie ta marka zostanie dodana jako drugi pak do farminga. Trójki, no siłą rzeczy nie mam jak omówić, bo jest to bonus pack, więc nie ma nawet nie ma żadnej wskazówki na to, co tu będzie. Natomiast pak numer 4 też ciężko jest zgadnąć. Teoretycznie mogłyby to być na przykład maszyny marki Horsch, ale z drugiej strony, z tego co wiem, Giants ma wyłączność na tę markę, więc jeżeli tak, to raczej nie powinno się to pojawić w płatnym dodatku. Chociaż kto to wie, czas pokaże, zobaczymy. Nie podejmę się na razie analizy paka numer 4, dlatego że po prostu wiemy zdecydowanie za mało. O ile pak pierwszy i pak drugi dla mnie jest względnie oczywisty i szansa, że trafię przynajmniej część jest spora, o tyle w trójce i czwórce nie mam pojęcia. No to teraz przechodzimy do piątki, dlatego że tutaj mam informacje, które myślę, że bardzo się Wam spodobają. Mam nadzieję, że dooglądaliście do tego momentu. Jeśli tak, to już zostawcie łapkę w górę, żebyście nie zapomnieli potem. Dlaczego? Dlatego, że wszystko wskazuje na to, że ta mapa będzie po prostu polska. Popatrzcie. Przekopałem troszkę Reddita. Zobaczcie, co tu jest. Alfabet z The Elder Scrolls, moi drodzy, popatrzcie na to, co się tutaj wykrzeczyło. Zobaczcie, że tutaj faktycznie na tej tabliczce mamy mocno zasłonięte literki, ale oczywiście graczom niespecjalnie to przeszkadzało. Popatrzcie na to, Z. Dla mnie się to nie pokrywa za bardzo, szczerze mówiąc, chociaż tylko odrobinkę tutaj ta góra, minimalnie, ale idźmy dalej. I, no dla mnie pasuje idealnie. E, no rewelacja. Kolejne L, O, N, K i A. No dla mnie to jest 1 do 1, po prostu. Dla mnie to jest 1 do 1. Oznaczałoby to, że będziemy mieli polską mapę. Te domki, które tutaj widzimy z tyłu jako taką artystyczną wizję, naprawdę pasują do wschodniego polskiego gospodarstwa.
Zastanawialiśmy się, czy to będzie cyrylica, czy to będą na przykład okolice Podlasia, może Ukraina, raczej nie Rosja z wiadomych względów. Natomiast jeżeli ten alfabet jest prawidłowy, jeżeli ten szyfr jest prawidłowy, to mamy już jasne potwierdzenie. Będzie to zielonka, czyli będzie to polska mapa i byłaby to oficjalna mapa w polskich klimatach od Giant Software. No jeżeli by tak to miało wyglądać, to ja już wiem, że w kolejnej ekspansji, w kolejnej zimie po prostu będziemy grać na tej mapie na pewno, na pewno długo. No i jeszcze jest taka ciekawostka, ponieważ mamy tutaj informację, no widać, że jest marchewka, no nie trzeba być tutaj, od razu widać, że to jest marchewka po prostu. I też poszukałem, jakie maszyny mogłyby zostać dodane. Zwróćcie uwagę na przykład na taką firmę, która nazywa się Weremczuk Agro Machines. To są maszyny, które służą do wykopków różnego rodzaju właśnie takich rzeczy jak marchew, pietruszka, ziemniak. Bardzo fajne maszyny. Zapraszam Was, jeżeli chcecie, to sobie popatrzcie, na przykład na stronę producenta. Ja Wam oczywiście postaram się wrzucić te wszystkie linki w opisie z tego filmu, jeżeli będziecie chcieli sobie poprzeglądać. I oczywiście jest to jeden z typów, który może się pojawić. No skoro polskie gospodarstwo, polska mapa, to może jakaś polska marka, tak mi się wydaje. Natomiast wiecie co, jeszcze jest taka duńska marka Dewulf i zobaczcie, ona też produkuje takie właśnie maszyny, które służą do wykopywania chociażby marchewki i innych tego typu rzeczy. Natomiast przyznam szczerze, najbardziej dla mnie prawdopodobną marką, która może zostać tutaj dodana, jest Asalift. Jest to marka, która należy do Grimme i zobaczcie, co oni robią. No to są maszyny, które no, są praktycznie takie same jak Grimme. Nawet zobaczcie, że mają tutaj logo Grimme, więc nie zdziwiłbym się, gdyby taka marka została dodana i mielibyśmy na przykład dwie opcje, czyli wybieramy sobie, że ona wygląda jako Grimme albo jako to Asalift. Może tak być. W każdym razie są to maszyny, które potrafią naprawdę dużo rzeczy. Na przykład możemy mieć tutaj, już Wam pokażę, możemy mieć tutaj cebulę, czerwone buraki, marchewki, to są pory, seler i wiele, wiele, wiele innych. Także wydaje mi się, że Giant Software tutaj chciałby dodać przynajmniej kilka dodatkowych upraw. No powiem Wam tak, patrząc na tą mapę wiemy, że będzie marchew, ale jeżeli będzie to polska mapa i braknie cebuli, to normalnie chyba napiszę do Giant Software reklamację. No nie wyobrażam sobie polskiej mapy i braku cebuli, jeżeli po prostu dodają już tego typu maszyny. Wydaje mi się też, że skoro mamy takie maszyny na przykład od marki Grimme, które tak naprawdę zachowują się podobnie, to ja śmiem twierdzić, że Giants doda przynajmniej kilka nowych upraw. Chciałbym, żeby to było ze 4, z 5 nowych upraw i wcale bym się nie zdziwił, gdyby tak było. Wiem, że to jest dość odważne stwierdzenie, ale uważam też, że Platinum Expansion, które zostało wydane przecież w tym roku, bardzo na plus zaskoczyło graczy.
DLC, które były wydawane w ciągu roku, były może takie sobie, o tym wam już opowiadałem, natomiast Platinum DLC było mega. Giants dodało wiele nowej mechaniki, więc liczę na to, że w przyszłym roku będzie podobnie i zobaczymy coś z tego typu maszyn. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, jakich maszyn się spodziewacie, co dokładnie może się tutaj pojawić w przyszłym roku i pamiętajcie, jeżeli chcecie kupić to DLC, możecie to zrobić już teraz. Weźcie również pod uwagę, że jeżeli kupicie to DLC już teraz, to dodatkowo w gratisie otrzymacie taką oto ładowarkę od Volvo, Volvo LM845 i ona będzie dostępna w grze już teraz. Nie będziecie musieli na nią w ogóle czekać. Także życzę wam udanych zakupów, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!